Bóg powiedział, będziemy zawsze pamiętać. I możemy do tego wrócić i ponownie wkroczyć na tą ścieżkę, którą Bóg nam dał. Bo <clears throat> jeżeli uszanujemy Boży głos, jeżeli będziemy za nim podążali, jest to coś wspaniałego, jest to coś niesamowitego. Pomimo okoliczności, pomimo ciężarów, które będzie próbował diabeł na nas rzucić, i tak będziemy szli dalej. Nie muszą być to wielkie kroki, mogą być małe kroczki, stopniowe, ale zgodne z Bożym Słowem.
Amen.
Trzecie to jest bycie zajętym i rozproszonym. Jest takie powiedzenie: jeżeli diabeł nie może cię zatrzymać, to zajdzie cię od pleców i zacznie cię pospieszać, popychać, abyś się przewrócił. A tutaj chodzi o to, żeby zatrzymać się. W momencie, kiedy zaczynamy być popychani, pospieszani, zatrzymać się, wyciszyć się i szukać relacji z Bogiem. W najtrudniejszych sytuacjach, jakie na nas przychodzą, wtedy jest to najważniejsze. Bo wtedy pokazujemy Bogu, że jest dla nas najważniejszy. Że nie to, co się dzieje dookoła, tylko Ty, Panie, i Twój głos, bo Ty wiesz, co jest najlepsze dla naszego życia. I aby to uczynić, trzeba, może to być pięć minut, może to być dziesięć minut, ale znaleźć, wyłączyć telefon, odciąć się od świata i usiąść ze Słowem i wsłuchać się w Boży głos. Bóg chce relacji, Bóg chce rozmawiać z nami, Bóg chce usłyszeć, jakie mamy problemy. Chce też z nami rozmawiać o naszych radościach, nie tylko o problemach, o tym, co się dobrego stało w naszym życiu, ale o tym, co złego i jak nam pomóc. Ale żeby to uczynić, to musimy zbliżyć się do Niego. Czytajmy Biblię, a znajdziemy się dobre, <clears throat> w kroku, który nas prowadzi do słyszenia Bożego głosu. Poświęćmy czas na to. Nie musi to być od razu nie wiadomo ile godzin, tylko chociaż pięć, chociaż dziesięć minut zastanowienia takiego nad Słowem.
Proś Boga, aby porozmawiał z tobą o wszystkim, co cię boli, z czego się cieszysz. Następnie ucisz się i słuchaj, bo kiedy Bóg mówi, to jest takie błogie, uspokajające i bądź pewien, że Go usłyszysz. Bóg jest z tobą, mieszka w twoim duchu. Proś Go, aby cię prowadził. On jest jedyną drogą, prawdą i życiem. Amen.
Amen.
Dzięki.
Dziękujemy. A herbatka jeszcze nie napił się, tak? Leci, zatrzymałeś nagrywanie?
Nie, nie wiem, na chwilę, ale już jest chyba.
Na chwilę, okej, dobrze. Mam, miejmy nadzieję, że całe kazanie się udało y, uchwycić. Słyszeć Boży głos. Dobrze zapamiętałem? Tak. Usłyszeć Boży głos. Amen. Tutaj mam trochę notatek. Mam nadzieję, że też zapamiętaliśmy dużo. Myślę, że to jest jedna z takich najcenniejszych, ale też najtrudniejszych rzeczy nauczyć się po prostu słyszeć Boży głos. Wojtek mówił, że Bóg cały czas do nas mówi, chce nas prowadzić. Bóg ma perspektywę wieczności, czyli inną niż my. Podałeś yy, sześć sposobów, tak, to pewnie nie wyczerpuje całości, ale yy, przynajmniej mamy pogląd i, i możemy wiedzieć, gdzie ten Boży głos słyszeć. Przede wszystkim Słowo Boże. Mówiłeś tak o Biblii, o czytaniu Biblii, o usłyszeniu Boga w ten sposób. Bóg mówi prosto do naszego serca. Drugi sposób, przez odczuwanie Bożego pokoju w naszym duchu. Sny, wizje, tam cytat był z Joela, tam jeszcze więcej było tych nadprzyrodzonych rzeczy. Bóg mówi do nas przez okoliczności i sytuacje, przez ludzi, powiedział Wojtek. Czasami nie wiem, czy to nie jest najtrudniejsze, tak? Kiedy Bóg mówi przez ludzi, bo wtedy musimy, <laughs> wydaje nam się, że musimy poddać się komuś, a w rzeczywistości Bóg mówi przez ludzi. Mówiłeś też o... A, i tutaj też takie fajne zdanie zapisałem sobie. Konsultacja z wierzącym, który wygrał. Tak, rozumiem, że to ktoś, kto usłyszał Boga, poszedł za tym, osiągnął jakieś życiowe zwycięstwo, czy wyjście z, z tarapatów. I Bóg mu, bo po prostu to, co do, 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 ja tak zrozumiałem to, co mówiłeś, że Bóg powie do nas coś przez jego historię, tak, nie przez jakiś nadprzyrodzony sposób, ale przez jego radę, historię. Mówił też Wojtek o przeszkodach w takim słyszeniu Bożego głosu. Brak wiary jako numer jeden.
Tak.
Nieposłuszeństwo. Bóg coś powiedział, ty tego nie zrobiłeś, pytasz dziesięć razy o to samo. Albo o coś nowego. Tu mi przyszedł do głowy król Saul.
Nie mówiłeś akurat o tym, ale Bóg mu powiedział, co ma zrobić. On zrobił po swojemu, a potem Bóg do niego nie mówił w żaden inny sposób. Bycie zbyt zajętym i rozproszonym. To nasze czasy mają chyba to do siebie. Biegniemy. Mówimy o wyścigu szczurów nawet. Brzydko o, o, o tym, co ludzie robią. Zatrzymajcie się i poznajcie, żem ja Bóg. Taki werset jest, tak przyszedł do głowy, jak mówiłeś. Zatrzymaj się, zatrzymać się i szukać relacji z Bogiem, powiedział Wojtek. Proś Boga, aby porozmawiał z tobą o wszystkim. To, co zapisałem ja, widziałem, że moja żona robiła notatki. Chyba tęsknimy za tym wszyscy, żeby słyszeć Boży głos w jakikolwiek sposób. Tęsknimy za tym, mam nadzieję. Bo przecież inaczej nie bylibyśmy w Kościele. Bylibyśmy sobie gdzieś. Chcemy słyszeć Boży głos w naszym życiu, iść za tym. Może mamy kłopot czasami pójść za tym. Także dziękuję, Wojtek, za to. No, myślę, że w dużej mierze wyczerpujące kazanie, tak? I, i wersety, które podałeś. Mam nadzieję, że sam będę wcielał w życie to, co, to, co mówiłeś i każdy z nas, każda z nas. Patrzę na czas. Mieliśmy już różne elementy nabożeństwa. Spróbujmy jeszcze, wiedząc o tym, co, co Wojtek mówił, bardziej tutaj nastawiałeś nas na słuchanie, ale też jeśli rozmawiamy, to też mówimy Bogu, tak? I powiedzmy teraz wspólnie jako Kościół Bogu, przedstawmy Mu nasze pragnienia, nasze prośby. Co chcemy, żeby Bóg uczynił dla nas. Ja wiem, że to troszeczkę odwrotnie niż, ale, niż to, co mówiłeś, w sensie mówiłeś o, o słuchaniu, ale przyjdźmy w modlitwie do, do, do Boga, przynosząc Mu to, co chcemy, żeby dla nas zrobił, nasze prośby, tak? Dla naszego życia, a może dla kogoś. Może chcesz, żeby Bóg interweniował w życiu kogoś bliskiego, dalszego. Czy są jakieś prośby o modlitwę? Alina.
Mam prośbę o modlitwę za moje zdrowie, bo nie mogę jeszcze dojść po chorobie w pracy. Ciężko mi chodzić, ciężko mi
O pełną formę takiego, samopoczucie fizyczne, tak?
Tak. I boli mnie ciało, bardzo mnie boli noga i biodra.
Mhm. Czyli żeby ból też odszedł. Czyli Alina, o pełny powrót do zdrowia, do formy, o, o to, żeby ból odszedł. Czy są jakieś inne rzeczy?
No i nie ma, czy mogę jeszcze powiedzieć?
Tak, tak.
O uzdrowienie naszego zięcia, który jest na Rusko-ukraińskiej i w tym momencie jest przeziębiony.
Przypomnij imię.
Włodek.
Włodek, o uzdrowienie Włodka, zięć, zięć, tak.
Kas, Kasło jest przeziębiony.
Mhm. O uzdrowienie z przeziębienia. Jak mówiłaś o tym uzdrowieniu, modliliśmy się o, przypomnij imię, osobę chorą, siostrę, czy tam Mirkę.
Mirka, Mirka i jutro ma kolejną chemię, jutro i pojutrze.
Aha, uzdrowienie z nowotworu. Ja też, to co wtedy prosiłem, Ania, Ukrainka, która jest w tej chwili w Płocku, jest też w Centrum Onkologii, tam w tej chwili chyba radioterapię przechodzi, bardzo też jest posunięty nowotwór. Czekamy na cud. Oni czekają na cud. Czyli Mirka i Ania, uzdrowienie z nowotworu. Pan Bóg może to zrobić. Wczoraj byłem na takim spotkaniu pastorów K B F H w Warszawie i był jeden z braci. Wiosną, jak mieliśmy konferencję kościoła, to był w krytycznym stanie. Wysiadła mu trzustka. Tak, tutaj szczegóły może bardziej zna Janusz niż, niż ja. Wczoraj był. Był chodzącym cudem. Tak? No bo jak pamiętam, jak na tej konferencji opowiadano o nim, to, to niemalże po prostu nie było szans na przeżycie. Zresztą moja żona może powiedzieć, jak wysiada trzustka, szanse są niewielkie. Bóg go uzdrowił. Bóg go uzdrowił.
Amen.
Czyjeś modlitwy wysłuchał. A może to właśnie moja modlitwa, twoja modlitwa była, której po prostu dostrzegł wiarę i to zrobił. A może zrobił to po prostu ze swojej łaski. Mirka i Ania, modlitwa o uzdrowienie z nowotworu. Danusia.
A żeby moja córka Agata jak najszybciej znalazła pracę celem.
Przypomnij imię?
Agata.
Agata. Agata, żeby o pracę dla Agaty, dla córki Danusi. O, Szymon podnosił rękę, widziałem tak, ale widziałem, że podnosiłeś rękę. Widziałem. <laughs> Dobrze. No ja też i moja rodzina, no może bardziej ja, mamy tam takie wyzwania finansowe przed, przed nami. Żeby podołać nim, musimy tam sprzedać część nieruchomości. No i mamy dograny już porozumienie z nabywcą. Też chcę się modlić, żeby ten, o to ja się modlę od jakiegoś czasu, żeby ten nabywca znalazł pieniądze. Żeby Pan Bóg go pobłogosławił, żeby On mógł pobłogosławić nas, tak?
Amen.
Potrzebujemy po prostu tego. To był też, no, to może forma świadectwa niewłaściwego. Gdzieś po drodze nie usłyszałem Bożego głosu i, i straciliśmy ja sporą sumę pieniędzy. Musimy teraz radzić sobie, żeby, żeby po prostu spłacić zobowiązania bankowe. No jak to wymyśliliśmy.
Czy coś jeszcze? Olga? Nie. To módlmy się też już na koniec po tym wszystkim o to, żeby Pan no, nawracał ludzi tutaj w Łowiczu i ziemi łowickiej. Modlimy się zawsze, żeby te krzesła się zapełniały. Już mamy tylko czternaście. Już niewiele brakuje, żeby je zapełnić. <laughs> Mówię.
I w, nasz, i w naszych rodzinach.
I w naszych rodzinach. Powstańmy, moi drodzy, i, i proszę jeszcze, żebyśmy się pomodlili o te wszystkie sprawy. Módlcie się głośno też ze mną, czy tam cicho, jak tam chcecie, po polsku językami. Ojcze, Wszechmogący Boże, nasz niebiański Tato, nasz Ojcze, Ty jesteś Pan Bóg wszelkiego ciała. Dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych. Dla Ciebie nic nie jest za duże ani za małe. Wszystkie włosy na naszej głowie są policzone i żaden wróbel nie spadnie na ziemię bez Twojej woli, wiedzy, Twojej zgody. Przynosimy teraz do Ciebie wszystkie te prośby, o których słyszałeś. Modlimy się, Panie, o całkowite uzdrowienie Aliny. W imieniu Jezusa Chrystusa niech to złe samopoczucie i ten ból opuszczą ciało. Niech będzie w pełnej formie, żeby mogła skakać z radości i opowiadać, jak dobry jesteś. W imieniu Jezusa Chrystusa. La karma sete romo shagiria, la rebebe candere, solo robobochierra masatatacaria, ala rababa sende bebere bebe shidaria. Gloria la rababa sandere, shitta la rababa kere bebe sondoro, sekere bebe shinda la rababa shie, la caro masandaria. Niech odejdzie wszelki ból w imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa niech odejdzie wszelki ból. Halleluja. Modlimy się też, Panie, o uzdrowienie Mirki i, i Ani z nowotworów, Panie. Może po ludzku to jest trudne, może nawet to jest, Panie, krytyczna, krytyczny stan, ale dla Ciebie nie ma nic takiego. W imieniu Jezusa Chrystusa niech Mirka będzie uzdrowiona z nowotworu, niech Ania będzie uzdrowiona z nowotworu, niech moc zmartwychwstania okaże się. Stawiamy się, Kościół w Łowiczu woła o całkowite uzdrowienie tych kobiet, tych sióstr z nowotworu. W imieniu Jezusa Chrystusa modlimy się o pracę dla Agaty. W imieniu Jezusa otwórz drzwi, otwórz drzwi, Ojcze. Godziwy zarobek, Panie, który pozwoli jej godnie żyć. Prosimy, żebyś błogosławił córkę we wszystkim, czego potrzebuje, Panie. Żebyś pomógł jej znaleźć też pokój w Tobie. Pomógł, pomógł jej, Panie, znaleźć Chrystusa jako swego Zbawiciela. Modlimy się o nawrócenie naszych krewnych, wszystkich naszych członków naszych rodzin. Modlimy się, wołamy może za nimi już latami, dziesiątkami lat. Wołamy dzisiaj jeszcze raz. Otwórz ich serca, wlej wiarę, wiarę, że Jezus ich zbawił, wiarę, że Jezus zmartwychwstał. Wołamy o to do Ciebie. Niech te krzesła też tutaj, krzesła, niech nasz Kościół będzie wypełniony. Nie, nie dla naszej chwały, Panie, nie dla naszych ludzkich pragnień, ale dla Twojej chwały, żeby Królestwo Twoje w ziemi łowickiej rozrastało się w imieniu Jezusa. Błogosławimy wszystkich gości z Filipin, którzy są tutaj w Łowiczu, którzy pracują. Nie wiemy, co robią, ale błogosławimy ich, Panie. Daj im godny zarobek, daj im godne życie, Panie. Jeśli są nienawróceni, to niech odnajdą Jezusa jako swego Zbawiciela.
Modlę się też, Panie, o moje potrzeby, mojej rodziny. Widzisz te wyzwania finansowe i te negocjacje, Panie, z, z nabywcą ziemi. Modlę się, żebyś zaopatrzył go w środki, żebyśmy mogli doprowadzić skutecznie do końca tę umowę w imieniu Jezusa Chrystusa. Tobie niech będzie chwała, Ojcze Niebieski. Tobie niech będzie chwała na tym miejscu. Alleluja. Zaśpiewajmy jeszcze.
Jeszcze o Włodka, o dzieci.
Olga. Włodek. Modlimy się o uzdrowienie znowu z ust, Boże, z czego? Z przeziębienia, tak. Ja z tymi otworami. Przeziębienie, tak. Po ludzku dla nas wydaje się, że to małe, ale modlimy się o uzdrowienie z przeziębienia Włodka. W imieniu Jezusa Chrystusa. Modlimy się też o pokój na Ukrainie. Ojcze, wołamy o to do Ciebie trzy lata. Zatrzymaj tą wojnę, zatrzymaj tych ludzi, Panie. Ty jesteś nad Putinem, nad Zełenskim, nad Trumpem, nad nimi wszystkimi. Zatrzymaj tą wojnę, daj pokój tym ludziom. Daj pokój tym ludziom, Panie. Modlimy się o Ukraińców, modlimy się o Rosjan, modlimy się o innych ludzi. Zatrzymaj tą wojnę, niech oni nie giną, Panie. Niech te rodziny, Panie, nie płaczą w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Zaśpiewajmy jeszcze coś, a potem zapraszam do stołu.
Tak dobry jesteś, Panie, tak dobry jesteś, Panie, tak dobry jesteś, Panie nasz. Tak dobry jesteś, Panie, tak dobry jesteś, Panie, tak dobry jesteś, Panie nasz. Uwielbiamy Cię, dziękujemy Ci za Twoją łaskę, za Twoją moc. Uwielbiamy Cię, dziękujemy Ci za Twoją łaskę, za Twoją moc. Tak dobry jesteś, Panie, tak dobry jesteś, Panie, tak dobry jesteś, Panie nasz. Tak dobry jesteś, Panie, tak dobry jesteś, Panie, tak dobry jesteś, Panie nasz. Uwielbiamy Cię, dziękujemy Ci za Twoją łaskę, za Twoją moc. Uwielbiamy Cię, dziękujemy Ci Za Twoją łaskę, za Twoją moc, za Twoją łaskę, za Twoją moc, za Twoją łaskę, za Twoją moc. Alleluja.
Amen.
Tak, jeszcze troszeczkę mamy gna, gnaty, gnaty takie nieraz z tego, zmarznięte. Jezus jest Panem, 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 On jest Panem ziemi tej. Jezus zwyciężył, to wykonało się. Szatan pokonany, Jezus złamał śmierci moc, Jezus jest Panem. O Alleluja, to wieczne czasy, Królem Królów jest. Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, tylko Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, On jest Panem ziemi tej. Alleluja, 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 Alleluja. Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, tylko Jezus jest Panem, tylko Jezus jest Panem, On jest Panem ziemi tej. Alleluja, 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 Alleluja. Alleluja, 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 Alleluja. Jezus jest Panem. Alleluja, amen.
Amen.